Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Satunei i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z serii The Bard's Tale, opowieści Barda. E, w końcu możemy powrócić do tej gry, ponieważ ostatnio um, przeszedłem Arkanię i tak jakby no uciekła mi jedna seria, to wróciłem do tej i też w końcu mogłem ją zainstalować i w nią zagrać. Oczywiście po kupie roboty, jaką zawsze mam z tą grą. Ponieważ no... A, no tak, a widzę, że ta gra teraz mnie ściągnęło do trzydziestu F P S-ów i ta gra chodzi na trzydziestu F P S-ach w ten sposób. A... I wiecie co, ja sobie pozwolę sprawdzić zwiększę ilość F P S-ów i zaraz do was wracam. Okej, więc ja już zmieniłem troszkę to ustawienie. Mam szczerą nadzieję, że będzie działać tak jak należy. <gasps> Czy ja właśnie obróciłem ekran? Tak, niestety jednak walki trochę jeszcze wymagają, ale z tym to już trzeba się pogodzić, bo gry, które na to nie wyglądają, zazwyczaj wymagają najwięcej. Jak najpewniej każdy zdążył się już przekonać, na przykład przy Minecrafcie, najcudowniejszej grze tego świata. No w końcu. O, dostał. Nie, nie tamten, ale dostał, bo się... To wszystko widać na minimapie, czy dostają, jak się ruszają i odbijają, to... No na przykład teraz w tych tutaj chcę, żebyś strzelał. Albo i w tamtych. Dobra. Teraz oni mnie już będą widzieć, ale... Pieron z nimi wtedy. Już będzie za późno dla nich. Tak widzę, że mimo, że mnie widzą, to i tak jakoś nie za bardzo kwapią się do tej roboty. Aha. Tak średnio jeszcze ogarniam to sterowanie z powrotem. Zdarza mi się włączyć to autochodzenie i to jest dość niewygodne. Dobra. No dalej, czemu nie ch-, Co za pieron. Aż to... U, krytyk. No dalej, zabij go. Przepraszam was na chwilę. Okej, jestem z powrotem. Klasycznie ktoś za drzwiami. Dobra, to myślę, że możemy już wejść. To jest po prostu, no...
Nasz niczego nieświadomy bohater znalazł się między młotem a kowadłem i wkroczył do wieży.
O, e, <laughs> e, słuchaj, nie szukam kłopotów.
Zawróć i pójdź inną drogą, gdyż jeśli szukasz wejścia do tego miejsca, znajdziesz jedynie kłopoty.
Hm, typowe. Mogłem się spodziewać, że powiesz coś takiego. Obawiam się, że muszę kontynuować. Czeka mnie niezła nagroda, jak uporam się z tą bzdurną misją.
Ostrzegę cię po raz wtóry. Zawróć, albo zginiesz.
Żadna z tych możliwości mi się nie podoba.
Dobrze więc, czekam na ciebie na górze, o ile przeżyjesz.
Czekaj! Cholera, no zawsze muszę włazić na sam szczyt. Był tutaj. Na pewno wiedział, że idę.
Zło ma najwyraźniej słabość do dramatycznych sytuacji.
Okej, więc finalnie teraz jestem z powrotem. Teraz powinno być lepiej i tu mam już inne towarzystwo, które dzięki Bogu jest niesamowicie podatne na ogień. I tutaj jest jeszcze taka jedna... Biegnij! Oni są podatni na ogień, ale zostawiają takie badziewie, które niefortunnie wyrasta, gdy się go nie zbierze. Mamy zapis, więc niech będzie. A przejście tej wieży to jest kupa roboty. I co gorsze, pełnej pułapek. Bo no niestety, wiedźma tutaj jest absolutną koniecznością, bo pod warunkiem, że oczywiście sama nie umrze, ale wtedy trzeba ją automatycznie przywołać z powrotem. O, tu widzimy pierwszą pułapkę. Oto badziewie tutaj. Może podejdę. A nie. Nie zadziałało. O, tu jest pułapka na pewno. Tu kolejna.
Leczenie!
To super, ale dzięki za info. A najgorsze są jednak... A, pięknie. Tu będę się kręcić jak... <clears throat> No, no tak. Ja sobie pozwolę odwołać tą koleżankę.
Z nią się, no niestety widzę, że granie na lutni wymaga jednak od tej gry za dużo. F P S y spadają do równych trzydziestu. To jest chyba jedyna gra, która nie działa płynnie na trzydziestu F P S-ach. Tędy chyba też nigdzie nie dojdę. Nie, tym zrobię kółko. O, i tu mamy kolejną pułapkę. I pożegnaliśmy się ze wszystkimi. A, już wiem! To nie zadaje obrażeń, to jest pułapka troszkę innego typu. Ona odwołuje wszystkie stwory, jakie mam. Teraz pamiętam. Tak, ale jak widać, ten pająk jest po prostu nieoceniony w starciach. O! Właśnie mieliście okazję, jeśli oczywiście ktoś patrzył. Tutaj się rozbił jeden z tych głazów, który ja... Uwa- O, jeszcze to badziewie tutaj jest. Kurde, tu jest tego tyle, że tylko się nie da nawet policzyć.
Nałożę na ciebie zaklęcie.
Następne? O! To jest ktoś, kto się najbardziej tutaj przydaje, tylko ciekaw jestem, za kogo ja mam niby wsadzić tego typa. Nie ma szans, żebym wymienił. To jest już oczywiście trująca pułapeczka. Złazić mu z drogi! Wiedźma. Wyłącz to autochodzenie!
Trzeba kogoś uleczyć?
Co za badziewie. Hm. No więc tak, mamy lutnię na dwa miejsca i niestety absolutną konieczność przywołania trzech przyjaciół.
Bądź uzdrowiony.
Nie właź w to! Błagam cię, nie wchodź w to. Jest już wyrosło badziewie. Bierz to. Szybko i to też bierz. Dobra. Wszystko jest i niech nie wraca. Ja sobie wezmę jednak tego... Hmm. Gdzież to enemy jest? Tutaj. Jest i odkrywca. Daj mi to. Nie no.
Tu jestem.
Świetnie. Wiedźmy nie ma. Ktoś mi może pomóc ogarnąć te kwiatki? Dziaduś. Spróbuj tylko mnie wyrolować.
Pułapki. Tutaj.
Gdzie?
Tak ten oto nasz przyjaciel blokuje wszystkie pułapki, jakie spotykam na drodze. Niestety poza tym nie robi nic i czasami mu się nie udaje, więc jest wtedy po prostu zabijany jednym strzałem najczęściej. A, no tak, musiał obstrzelać jedno miejsce.
Zupełnie niewarte zachodu.
On zbiera jeszcze... O, to jest najbardziej przydatna postać tutaj. <laughs> Nie, no nie da się ukryć, że on jest chyba stworzony wyłącznie z myślą o tym miejscu. Czemu nie mogę nic zrobić temu badziewiu? Spłoń. Zgiń. Przepadnij. A, to co, następna melodyjka może? Albo nowa lutnia? Złoto.
Pułapki. Tutaj!
Leci kamień, leci kamień! Tylko dziadek się uchował. To bierzemy pająka. Tak będziemy zmieniać równiuteńko naszych przyjaciół. A i teraz...
Uważaj, chłopcze, to pułapka.
Nie, nawet nie próbuj. Nie próbuj tutaj. Nie.
Uważaj, chłopcze, to pułapka.
Gdzie? Stawiam, że tam będzie leciał kamień. Nie? No proszę. Dalej. Biegnij. Sterowanie w tej grze aktualnie mnie dobija.
Pułapki. Tutaj!
Za pierwszym razem nie miałem takiego problemu. Do ataku, no ludzi.
Naprzód! Odkrywam!
Tu jest... Jak mnie... Bardzo mi miło, dziękuję. Tylko tam nic nie ma. O, pięknie.
Uważaj, chłopcze, to pułapka.
Trutka. Super. Błagam, nie biegnij. Mm. Co za skończeni idioci. Co jest tam? Widzę przejście na wyższy poziom. No! Nie jestem w stanie tego ogarnąć. Co to?
Ha! Widzieć, jak poznajesz smak mojego lekarstwa, było bardzo przyjemnie.
Kocham ten tekst.
Teraz wiesz, jak się czuję, chłopcze.
I to jest powód, dla którego...
Wywęszyłem pułapkę.
Dla którego tutaj absolutnie niezbędna jest wiedźma.
Bo jak zapewne widzicie, mój poziom życia jest na poziomie mojego życia w tej chwili. Wieża ma ogółem trzy poziomy i niestety wszystkie są takie same.
Uważaj, chłopcze, to pułapka.
Mam teraz taki pomysł, że w sumie chciałbym je pozwiedzać dość szczegółowo. Się tak...
Zwykła kupa złomu.
Nie, chyba nie.
Pułapki. Tutaj!
Ja bym sobie takie posadził w ogrodzie. A
Muszę rozbroić pułapkę.
przynajmniej jeden poziom bym wam ciachnął, bo to jest kupa roboty.
Zupełnie nie warte zachodu.
Tu jest wyjście, a oczywiście musimy to obejść kółko w kółko w kółko i dojść do celu. Tak więc jeden poziom wam oszczędzę. Wrócę do was w połowie następnej. Okej, więc jestem już z powrotem. Eee, przeszedłem te dwa poziomy i mamy tutaj teraz komnatę Herna. Ja tylko dodam jedną już... Aha, tu jeszcze muszę zrobić pewne...
Naprzód!
Eee,
Stój, gdzie stoisz! Naprzód!
Zajmę się tym.
Naprzód!
Zajmę się tym.
Do ataku!
Zajmę się tym.
coś jest nie tak.
Do ataku!
Zajmę się tym.
Do ataku!
Zajmę się tym.
Tutaj!
Za chwilę, mój piękny.
Zaraz do was wracam. Okej, więc jestem już z powrotem. Zanim tam wejdziemy, ja chciałbym tylko dodać, że już sobie to ogarnąłem, dlatego zmieniłem towarzyszy. Że niby większość uważa, że Herne jest najprostszym bossem, z jakim można się spotkać w Bard's Tale'u. Moje zdanie jest jak zwykle oczywiście inne i według mnie jest on najtrudniejszym, z jakim walczyłem. Dziękuję, to wszystko, co miałem do powiedzenia. Tak więc najpewniej prób będzie kilka. Nie wiem, będę musiał zmieniać milion razy tych, tych, tych swoich towarzyszy. Co się tutaj dzieje w ogóle? E, na razie próbujemy ze szczurem i pająkiem. Najwyżej jak szczur umrze, to zmienimy go na... Na, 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 na.
Zgodnie z obietnicą, Herne spotkał się z bardem na szczycie baszty.
Najemnika najpierw.
Aby ugasić płomień wieży, bard musiał najpierw zgasić ogień jej strażnika.
Doszedłeś zaiste daleko, lecz twa podróż tutaj się zakończy.
Uła, rozciąłem sobie rękę.
Gotuj się na śmierć.
Śmierć? Mam zbyt wiele powodów, by żyć. Ale takie stare próchno jak ty tego nie zrozumie. Czas posprzątać w tym ogródku.
Ale tutaj jest bardzo ładnie. Więc tak, Herne ma takie niesamowite zdolności, że umie się teleportować. I to jest najbardziej denerwujące.
I niestety jest jeszcze rzecz taka jedna, że on właśnie przywołuje sobie te pierdzielniki.
Do ataku!
Weźcie się tam, zacznijcie. Nie wiem, gdzie on teraz jest tam. Niestety przez ogień nie przechodzą moje strzały. Tak też nie mogę.
Pnącza, krępujcie!
Dobra, mojego psa mogę sobie. O nie, to jest nie... To jest chore! Mm, nie dość, że laguje, to jeszcze jest chore. Dobra, mm, weźmy ją. Może ona się przyda w sumie. Tak jak najpewniej widać, to trwa, trwa, trwa aż do skutku.
Pokaż mi cel.
Naprzód!
Cel!
Nie podchodź do niego tak blisko. To mnie denerwuje, że czasami idzie do przodu aż do skutku. E, ale koleżanko, ty może byś strzelała w moich przeciwników, których warto strzelać, a nie tych, którzy stoją najbliżej, których widzisz. Nie ma go tam już, czy co? A nie ma faktycznie. Stoi tam. Doskonale. On też jest dość podatny na ogień. W końcu jest drzewem. No dalej, wyłaź. Doskonale. Tak, zaraz niestety zacznie się chyba najgorszy etap. Czyli mianowicie on zacznie robić coś bardzo nieprzyjemnego. Co zresztą zaraz sami zobaczycie. Myślę, że jestem już bardzo blisko celu. Okej, jesteśmy już nadzwyczaj blisko celu. Gdzie on? Teraz post. A, stoi tam. Albo... Nie, jeszcze stoi. Cofam to, co powiedziałem. Herne to gówno jest słaby. Nie ty! Wywalaj mnie stąd! Idź stąd w pizdu! Witamy drogą koleżankę Lagi.
Mm, znowu minie rok, zanim to się skończy. No nie no, myślę, że... Myślę, że możemy ją posłuchać. Zresztą ja chciałbym tylko dodać, że wyłączenie Frapsa nie zmienia kompletnie nic. To jest cały czas tak samo.
Wiedziałam, że mnie nie zawiedziesz.
Założę się, że powiedziałabyś to każdemu. Jeśli jakiś by doszedł tak daleko.
Inni to kołki w porównaniu z tobą.
Chyba raczej skończyli na kołkach.
Jeszcze zanim oni skończą te swoje kwestie.
Trwałeś podróż do wieży.
Zanim otworzył te usta
Tak, ale muszę zamienić parę słów z ogrodnikiem.
i zamknął.
Bądź dzielny, mój ukochany. Musisz się teraz udać do drugiej wieży. Dotrzesz do niej, odbywając niebezpieczną i ryzykowną podróż przez góry.
Nigdy w życiu nie widziałem bardziej wymagającej animacji niż te walone kreski.
Podejrzewam, że nie masz.
Gdybym tylko miała. Musisz wrócić do Kirkwall i spotkać się z Bodbem.
Czy określenie błędny krąg coś dla ciebie znaczy?
Już na ciebie czeka i poprowadzi cię przez góry. Aby wejść do górskiej wieży, musisz zdobyć inny instrument. Bodb wie, gdzie go znaleźć i po drodze pomoże ci go zdobyć. Nie zapomnij zabrać kamienia duszy Herna. Jego moc połączy się z twoją.
Lepiej, żebyś była cholernie bogata. Tyle mogę powiedzieć.
Posiadam więcej, niż mógłbyś wydać przez całe życie, mój ukochany. Ale musisz się pośpieszyć. Kolejny płomień musi być wkrótce ugaszony.
No to nieźle mnie zgasiłaś.
Czekałaś tyle czasu, to co to za różnica, czy, czy zrobię to zaraz, czy zrobię to za rok.
Pospiesz się, mój bohaterze.
Żegnamy panią. Jak najszybciej pani stąd odejdzie. Niech tylko te krechy poznikają.
To niebieskie to jeszcze jest w miarę do zniesienia. O tak, żegnamy. Żegnamy serdecznie.
Nienawidzę, kiedy to robi.
Tak.
Bard nie miał czasu na odpoczynek, gdyż nie był to koniec niebezpieczeństw czających się w tej wieży.
Herne. Tak, dostajemy nowy artefakt, taki sam jak e, ten amulet Kalei, co nas leczy. Z tego co wiem, ten... Nie, nie wiem jednak, co on robi. Teraz zbliża się czas powrotu. Niestety mamy paru kolegów. Mianowicie druidzi. O, a to co? To będzie jakiś filmik. Kirkwall.
Tymczasem w Kirkwall jeden z popełnionych przez barda błędów miał powrócić, aby go dręczyć.
A no tak, miał przyjść w nocy, żeby zakopać konie.
Cholernie głupi Bard zmusił mnie do przyjścia tutaj, w środku nocy. Cholerny deszcz.
A co to? To jest jedna z ciekawszych rzeczy, jakie się dzieją tutaj. Nie zaczynajcie nawet z tymi kreskami.
Tak. Nie pamiętam, jak on się nazywał. Niestety on dość długo nas dręczy w tej grze. Ja chciałbym wam pokazać jedną rzecz, tylko wyjmij łuk. I tutaj jest druid. Jak widać, są niesamowicie silni. Są niewiarygodnie wytrzymali. I mają tak cholernie mocne czary. To jest, oni są po prostu nie do ogarnięcia, tylko dodam. Są gorsi niż wszyscy tamci bossowie razem wzięci. I niestety towarzyszą nam już do samego końca gry. W różnych ilościach i z różnymi czarami. E, ja wyjdę z tej wieży sam, bo to będzie trwać naprawdę długo. Szczególnie, że... Gdzie ja jestem? A no tak, mapa mi znikła. Trzeba leźć tam. To jest kupa roboty jeszcze z nimi, z pułapkami. Z tym, że nie mogę mieć przy sobie odkrywcy, bo przecież mnie pozbijają. I tak dalej. No nic, ale Herna zabiliśmy, poszło w miarę sprawnie, gładko i tak dalej. Więc to by było na tyle. Cześć i do usłyszenia w kolejnym odcinku już poza wieżą w Kirkwall.